Ostatnio miałyśmy przyjemność rozmawiać na premierze filmu Banksterzy. Obawiałyśmy się, że będzie to ostatnia premiera. Na szczęście nie jest. Kolejny film Czyściec, zupełnie inna tematyka. Pani jako osoba wierząca, bo bardzo często pani o tym mówi, czy od razu wiedziała, że przyjmie propozycję zagrania w tym filmie i co to dla pani oznaczało, bo to jest dość taki mocny film.
Przeczytałam ten scenariusz i przede wszystkim zaskoczyło mnie to, że kompletnie nie znam postaci głównej bohaterki, że Fulla Chorak nic mi nie mówi. <laughs> Więc zaczęłam czytać i szukać informacji na temat tej postaci. No i było to tak zaskakujące i interesujące, że pomyślałam, że skoro już tyle się dowiedziałam i tak mnie zafascynowała ta postać, no to szkoda by było, żeby jej nie zagrać. A poza tym sam temat tego, co się dzieje z nami po śmierci, czy śmierć jest końcem wszystkiego, czy dopiero początkiem, no wydaje mi się tak ważnym, ciekawym tematem, że chciałam przejść tę drogę razem z Michałem Konradem, który jest reżyserem, twórcą tego filmu i nie żałuję.
A czy wiara często pomaga pani w życiu?
Tak.
W jakich momentach na przykład?
A w każdych.